Dobra, słuchajcie, troszkę nagram. Cześć, słoneczku, cześć, maleństwo. Cześć, kochanie, cześć. Ojej. Cześć, kochanie. Bo przyszliśmy z dziewczynkami od weta i właśnie będę je wypuszczać. Najpierw wyjdzie sobie Sara. Chodź, Saruniu. Proszę, kochanie. Wszystko dobrze? Dobra. A teraz wejdzie sobie Żuczka i zaraz wam wszystko opowiem. Już, kochana, już. O, proszę, słoneczko. No, Żuczka od razu uciekła. A ja, czekajcie, już wam wszystko opowiem. Dobra. Już, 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 już opowiadam. Tylko nałożę, może ktoś będzie chciał jedzonko. Proszę, może ktoś chce tutaj zjeść. Okej. Nie chcesz na razie, tak? Czekaj tu. No więc słuchajcie, żeby nie tyle nie pisać, krzywo wszystko, trudno, tak? To powiem wam tak. Sara ma w sumie bardzo ładne ząbki. Na jednym z tyłu zrobił się kamień, który obnażył tutaj dziąsło, obnażył korzeń, zrobił stan zapalny w dziąśle, więc już 1/3 tego korzenia była na wierzchu, więc pani doktor usunęła tego jednego ząbka, z reszty usunęła kamień i wszystko jest pięknie zabezpieczone. Także Sara miała taki, powiedzmy, lejtowy zabieg, straciła jeden ząb. Natomiast Żuczka okazało się, że ma no straszny stan. Ona straciła aż 7 zębów. Także to jest po prostu niesamowite, że straciła aż 7 ząbków. Czekajcie, bo mi tu wchodzą, a ja nie chcę, żeby mi tu wchodziły. Czekaj, wejdź mi stąd.
A, przepraszam cię, kochanie. Ciebie też przepraszam. Tutaj zamykamy na razie. O. A straciła aż 7 zębów, w tym jednego tutaj kła, ale on się po prostu ruszał, być może na skutek jakiegoś urazu, jakąś gdzieś tam szóstkę, no i te tylne zęby powodowały już straszny stan. Miała tam okropną ropę i generalnie musiała bardzo cierpieć. Stąd też ja myślę jej zachowanie. Zobaczymy za 3-4 dni, że to jest całkiem inny kot. Ona teraz będzie oczywiście na środkach przeciwbólowych. Cześć Saruńka, cześć. I zobaczymy też, jak się zachowuje. Natomiast, o jest tutaj. Natomiast, no po prostu kot powinien odżyć. Że ona siedziała z główką w tamtą stronę, to nie było normalne. Ja już naprawdę się bałam tutaj różnych rzeczy. Czekaj, kochanie, bo ja nie chcę, żebyś ty stąd skoczyła, wiesz? Mam ci tutaj stołeczek. O, na to się skacze, jakbyś się przymierzała. Dobra. Także tak to wygląda. Koteczki są już w domku, obudzone, jak widać. Także trwało to jednak cały dzień, bo to bardzo dokładnie. Mam taką cudowną panią doktor stomatolog tutaj. Polecam ją gorąco. Zobaczymy, czy niunieczka nasza Sarunia przestanie sobie brzuszek wylizywać. Tak, kochane? Tak? No, moje chłopaczki śliczne, moje piękne. Moje. Tak, moje piękne Saruńka. Jak się czujesz, słoneczko? Jak? Moja kochana, nie było ciebie, tak? Ja ciebie uwielbiam, wiesz? Uwielbiam ciebie. Ty jesteś kochana kocinka, bardzo. Bardzo kochana i śliczna. Natomiast są takie wieści nieciekawe, jeśli chodzi o Tiutię, bo Tiutia miała robione zęby dopiero co, można powiedzieć, a najprawdopodobniej no, zostały nieusunięte dwa korzenie, bo wystają po prostu. Teraz właśnie byłam z nią na konsultacji. <laughs> Także no niestety czeka ją powtórka, no bo nie może tak zostać. Ma stan zapalny wokół tego. Także pani doktor będzie to wszystko za tydzień w środę musiała no jeszcze raz czyścić tą szczękę, obejrzeć, zobaczyć wszystko. No, także tak to wygląda. I cóż, i na razie dajemy koteczkom odpocząć. Soluś, Solo, hej, Kituś. I cóż, i tyle. Wieczorem będziemy jeszcze nagrywać.
Co mój skarbie? Ty jesteś dobry kotek, tak? Dobry, kochany koteczek. Kochany jesteś, dobry koteczek, piękny. Czekaj, musimy to wszystko mieć, dlatego że to są bardzo ważne zalecenia, ale dopiero od jutra. Dziś mamy jeszcze spokój, nic nie musimy dawać. Moi drodzy, to było pierwsze przywitanie, pierwsze przywitanie. Tak, Solo? Pierwsze przywitanie nowych opiekunów naszych oczek w głowie, najpiękniejszej pary sezonu <laughs> zimowego. Tak to nazwijmy, bo wszystkie pary są tu piękne, ale te dwa kocurki to są przecież wyjątkowe.
Hej.
Także mamy tutaj Państwa, pani Beata z mężem przyjechała <laughs> po kotki. Ja wszystko już pani Wandzie dzisiaj opowiedziałam o was, że pani Wanda będzie z kotkami teraz. Taki ma czas. On już się pakuje, słuchajcie, on po prostu ma taką potrzebę zmiany, że teraz jak szykowałam dziewczyny do zabiegu, to nie mogłam, złapałam i to i nie mogłam wsadzić, bo Rufus, bo Marsel siedzi.
On już idzie. Hej. Marcelek. Co?
Także tak to wygląda z kotkami. <laughs> O, Rufusek spokojnie. One oczywiście są takie, że będą darły japę całą drogę, ale potem się zaaklimatyzują natychmiast w domu.
O.
Będą od pierwszej chwili, myślę, chociaż Rufus miał takie, bo ten to od pierwszej chwili, a Rufusek to taki miał parę godzin takiej niepewności, gdzieś się schował.
To jest cygan, to jest cygan.
A to jest cygan, tak. Także są, koteczki są jak złoto, są przekochane, przecudowne. No i co, pakujemy?
Pakujemy, pakujemy, bo długa droga przed nami.
<laughs> Czy na wynos zapakować?
<laughs>
Na wynos, czy na miejscu będziecie? <laughs>
Na wynos, bierzemy na wynos.
Dobra. No, Marcelek się sam pakował już. No ale ja muszę mu niestety pomóc, no niestety. Także ostatnie spojrzenie na nasze kochane, piękne kotki. Jadą po nowe życie, a są tak cudowne, że naprawdę, o, on tutaj, ale tu akurat nie, skarbie. To jesteś mniejszy, pójdziesz do mniejszego, wiesz? O, tu idzie Rufusek.
O, zapraszamy.
Chodź, Rufusku. Czy wejdziesz tu, kochanie, sam? Wejdziesz tu, tu, tu. O, tu. Wejdziesz? <laughs>
Hop, hop, hop. Siadaj, siadaj, siadaj. No, hop, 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 hop. No. Chodź. Chodź.
No i patrzcie, nie, jeszcze nie.
A, nie.
Zobaczcie, jaka niespodzianka. Biełycz. Biełycz w kocim pokoju numer 1. Tutaj jest Solomonek śpiący, a dziewczyneczki tam dochodzą do siebie, jedna i druga. Widzicie tam za słupkiem Żuczka, a tutaj jest Sarka.
Także ja jutro, jak one dojdą do siebie, przeniosę również pozostałe kotki, tak? Cześć, on jest już taki fajny. On do mnie teraz troszeczkę w nowym pokoju to zdziwiony, ale już jest taki fajny, tak mnie cieszy. Ojejku, kochanie. Bardzo mnie cieszysz, Żabko. Bardzo mnie cieszysz. Tak, kochanie. Tak, zęby ma dramatyczne, więc też ten kot odżyje. Ale wszystko na razie idzie dobrze. Jest na antybiotyku, widzę, że odżył. Dostaje taki środek przeciwbólowy, który nie niszczy mu wątroby. I widać, że kotek odżył, po prostu odżył. A tutaj Soluś się myje. Kochany kotuniek, malutki. Natomiast dziewczynki, tak jak mówię, o, Sarunia już się tutaj mizia. Tak, masz ząbek wyrwany? Ty to masz słabo. A Żuczka jest też na środkach przeciwbólowych i przez parę dni będzie, bo ona jednak ma w tej paszczy dużo więcej zrobione. Cześć, kto to jest twój kolega Biełycz? Jak ty z nim żyłaś? Dobrze? No kto to? O, Biełycz na ciebie. Ojejku, bo on jest troszkę zestresowany, bo to nowe miejsce. Tak? Taka dziupla dla kotka? Ojej, a co to? To są głuptasy. No co, głuptasku? Nie rób, głuptasku. Nie rób, to Sarunia jest przecież. Już myślałeś, że się uwolniłeś od tej dzieciarni, tak? A dzieciarnia niestety prześladuje cię. No i nie ma go już, poszedł. Tak? Ty jesteś kto? Ty jesteś Sara? Nie wiem, chyba tak, nie? Znaczy zachowujesz się jak żuczka, powiem szczerze. No? Jesteś Sarunia czy żuczka? Hmm? <laughs> Kochany płatek, kochany. Także no cóż, dzieciaczki zostały same w kocim pokoju. Jest od razu inna tutaj atmosfera. W sensie, że jest spokojniej, tak? Jest spokojniej, jest... Czekaj, kotkuś, weźmiemy to. Jest bez takiego witania od razu. No jest jednak inaczej, prawda? Nie ma naszych gwiazd głównych. No ale po to jest dom tymczasowy, żeby tak to właśnie się działo, żeby kotki znikały z tego kociego pokoju. No i żeby pojawiały się nowe.
No tak. Tak, tak. Dobra, niuńki. Śpijcie sobie, odpoczywajcie, dziewczynki. I jutro zobaczymy, co u was słychać. Jeszcze jutro będziecie miały dwie siostry. No bo nie ma sensu ich trzymać już osobno, prawda? Tu jest duży pokój. Nie ma sensu. Kochana Sarunia. Dobranoc. Pa, Żuczkuś, pa, Żuczynko, pa, kochanie. Pomalutko. Ty odżyjesz, kobieto, mówię ci. Odżyjesz, moja malutka. Zobaczysz, jak odżyjesz, jak będziesz szczęśliwa niedługo, jeszcze parę dni. Zobaczysz.